Krokiet. Historia psa agresywnego. Pamięci mojego najlepszego przyjaciela i nauczyciela. Część piąta, czyli wycieczki i wakacje. Z racji tego, że Krokieta w dalszym ciągu nie można było zostawić pod niczyją opieką, zabieraliśmy go wszędzie ze sobą, kiedy opuszczaliśmy dom na dłużej niż dziesięć godzin. Dzięki wszystkim wyprawom Krokiet miał okazję socjalizować się w różnych miejscach i sytuacjach. Nabierał kolejnych kompetencji. Na wakacjach z reguły nie sprawiał nam większych problemów. Dzięki treningowi na obroży zdalnej byliśmy zawsze pewni, że pies nam nie odbiegnie i się nie zgubi, nawet puszczony bez smyczy na górskim szlaku. Podróże samochodem znosił dość dobrze, czasem tylko się trochę powiercił. Wszędzie, gdzie było dużo ludzi, zakładaliśmy kaganiec i pilnowaliśmy, żeby nikt nie próbował go pogłaskać. Wycieczki planowaliśmy w miejsca psiolubne. Na urlop jeździliśmy z nim co roku i od czasu do czasu na jedno lub kilkudniowe wypady. Nasz mały bohater był z nami kilka razy w Górach Izerskich, Sowich, jechał nawet wyciągiem gondolą. Podróżowaliśmy po Beskidzie Niskim i Beskidzie Śląskim. Byliśmy z nim też nad Morzem Bałtyckim, a nawet pod namiotem nad jeziorem z grupą przyjaciół. Krokiet nauczył się grzecznego zachowania w restauracji czy barze, gdzie wybieraliśmy stolik na uboczu, zakładaliśmy kaganiec i kładliśmy mu kocyk, na którym mógł odpocząć i czuć się bezpiecznie. Byliśmy aktywnymi turystami, więc Krokiet nie miał z nami lekko, ale zawsze dorównywał nam tempa, nawet kiedy podróżowaliśmy ponad dziesięć godzin przez góry. Bardzo lubił wycieczki i poznawanie nowych miejsc. Uwielbiał pływać w jeziorach i kłaść się w zimnych górskich strumieniach. Oczywiście był też urwisem, który wytropi na szlaku wszelkie resztki jedzenia pozostawione przez ludzi, a co gorsze znajdował i zjadał także odchody. W takich wypadkach pomagało nam przywołanie awaryjne na gwizdek, które wcześniej sobie wypracowaliśmy. W końcu znaleźliśmy hotel dla psów, w którym pani nie bała się przyjąć Krokieta. Obchodziła się z nim bezdotykowo, wydając mu komendy. Na spacer wypuszczała samego na ogrodzony teren i bawiła się z nim w aportowanie piłeczki. W razie awarii wiedzieliśmy, że możemy go tam zostawić. Chociaż zdarzyło się to tylko dwa razy.